Dzień dobry, nazywam się Kornelia Lewandowska, jestem psychologiem, terapeutą uzależnień, a także kształcę się jako psychoterapeuta w nurcie psychoterapii Gestalt. W obszarze pomagania pracuję od ponad dziesięciu lat. Stale podnoszę swoje kwalifikacje nie tylko poprzez udział w kursach i szkoleniach, ale także poprzez udział w superwizji oraz terapii własnej. Dlaczego robię to, co robię? Na początku zdecydowałam, że chcę studiować psychologię, bo była to dziedzina, która bardzo mnie pochłaniała i bardzo interesowała. W trakcie studiów okazało się, że tym, tą częścią psychologii, która jest mi najbardziej bliska, jest jednak terapia. Zdecydowałam się wówczas, zaraz po studiach, wziąć udział w szkoleniu, które przygotowuje do pracy z osobami uzależnionymi. W obszarze pomagania osobom uzależnionym i ich rodzinom pracowałam bardzo długo. Kolejnym etapem na drodze mojego rozwoju osobistego, ale także rozwoju jako terapeuty, było rozpoczęcie szkoły psychoterapii, w której obecnie jestem i w nurcie Gestalt, w którym kształcę się, a także jest on bliski bardzo mojemu sercu. W pracy psychoterapeutycznej szczególną wartością jest dla mnie nawiązanie kontaktu. Nawiązanie lepszego kontaktu z emocjami, lepszego kontaktu z ciałem, a także bycie autentycznym w kontakcie z drugim człowiekiem. Pracuję w terapii indywidualnej z osobami uzależnionymi oraz członkami ich rodzin. Pomagam też osobom zgłaszającym się do mnie w różnego rodzaju kryzysach życiowych. Pomagam osobom borykającym się z obniżonym nastrojem, nadmiernym lękiem, samotnością, niepewnością, a także mocno przeżywanym stresem. W pracy psychoterapeutycznej szczególną wartością jest dla mnie nawiązanie kontaktu. Nawiązanie lepszego kontaktu z emocjami, lepszego kontaktu z ciałem, a także bycie autentycznym w kontakcie z drugim człowiekiem. Serdecznie zapraszam.